Cześć, witajcie z tej strony TheEndRok, witam was serdecznie w grze Demolish i Build Company siedemnaście. Mamy dostać się do dzielnicy przemysłowej i tam jakiś kontrakt, tutaj jest, nie wiem, nasza chyba siedziba. Zaraz tam jedziemy. Generalnie w tej grze będziemy jakieś tam budowali rzeczy, no i niszczyli w większości. Tutaj chyba nic się nie da pootwierać. Ładowarka jakaś, czy to nie wiem, buldożer bardziej powiedział. Jedziemy. Ale muzyczka. A czekajcie, mam pomysł. Czy to da radę to przesunąć? Ale się ślizgo. Uuu, idzie. Daję radę. Czekajcie, yy, zmiana stacji. Electric Hammer. Dobra, wychodzimy stąd. Jedziemy do pracy. No, bez muzyki można również. Ale muzyczka. Jedziemy. No, ale tu... Jak to właśnie? Chciałem sobie tutaj w lewo, na skróty pojechać. O co my zahaczyliśmy tutaj? Jakim cudem? Zmiana kamery. Ze środka pojedziemy sobie. Tu przywaliliśmy. Czy ja dobrze widziałem, szkło się posypało? Co to jest zmysł budowlańca? Co to robi? Nie wiem. No dobra, nieważne. Jedziemy. Dojeżdżamy zaraz do naszego celu. No i coś będziemy zaraz robili. Dobra, jedziemy. Jaki to jest samouczek? Parking. Dobra. Tego nie chcemy. Samouczków tutaj żadnych. Czy to jest nasza firma? Dobra. I co? Dobra, mamy młot. I idziemy do akcji. Co to jest zmysł? Aha, dobra. To mieliśmy pod R. No i dobra, i teraz widzimy, co możemy zniszczyć. Po co nam to? Nie możemy tego wziąć, niestety. Dobra, idziemy dalej. O. A to co to jest? Co to jest?
Co się z tym stanie? Aha, dobra. Mamy to do kontenera, tak? Dobra. Tutaj jakieś rzeczy wyrzucamy. Dobra. Udało się. No, teraz pytanie, dobra. Pozbieramy na początek sobie to. No zbieraj to. Biegniemy. Czym prędzej, czym prędzej. No, tak o. No i teraz. Kolejny jest tutaj. I jeszcze jeden nam zostanie za chwilę. Nie możemy przewalić o żadną ścianę, nie o nic. Dobra, kolejny jest tutaj bardzo blisko. Dobra, puści. Jeszcze wam nie wspomniałem, grę będziecie mogli kupić dopiero dziewiętnastego października. W opisie będziecie mieli link do Steama. I tam właśnie na tym Steam będziecie mogli sobie kupić tą gierkę. Dobra. O, dziewięć śmiesznie to tak niższe, zobaczcie. Dobra, będziemy to od dołu bili. Kasa leci, dolary. Toż to niebezpieczne, zawali się i co będzie? Zobaczcie. A jakby tak od góry to bił. Czekajcie, góra czy dół? Nie ma to chyba zbytnio znaczenia. Skąd to biorę? Aha, dobra, to jeszcze mogę porozbijać mocniej. mocniej. No, ciekawe, ciekawe. A takie gruzy już można by było wywieźć, po co to mocniej rozrzucać? Yy, nie tylko rozwalać. Jakieś takie kawałeczki. Kamyki, kamyki. Dobra, uderzymy raz. Nie, po dwa razy trzeba, dobra. Żeby to nas się nie zawaliło. Ale mamy zadanie tylko zburzyć te filary. Dobra. Leci. Kolejny jeszcze tutaj. Nie powinien tak blisko stać go. Dobra. Poleci ten o. Za chwilę. Oho. I jeszcze ostatni. Kontrakt ukończony. Dobra, zakończmy go. Udało nam się. A co to będzie się trzymać, tak? No nie wiem, jakieś podpory powinny być raczej. Mamy jakiś tam bonus, nie wiem, za czas może albo za co. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, od czego to.
Dobra robota, szefie. Czyli jestem szefem. Nie jestem pracownikiem. Dobra, jakieś tam licencje. Jedziemy. Do roboty. Gazu, gazu. Przez most jakiś... Nie, czekaj, to nie most, tylko górka. A myślałem, że będzie most już. Ale jest troszeczkę tak trudno, powiem wam, steruję tym samochodem. Gdyby go nieraz to jak spowalnia, albo go zarzuca. Mamy chyba buldożer, tak, mamy. To zrobimy te zadanie. No dobra, widzimy. Co w krzaczkach nic... Nie, o jest. Gdzie ja mam to wrzucić? Gdzie mam to wrzucić? A czekajcie, bo tutaj chyba możemy... Pojazd, tak? Czy nie? Tak. No dobra, jest buldożer. A teraz pytanie. Gdzie my mamy wziąć zaraz to to butle? Uuu, ale kamera. Uuu, pieniądze. Pieniążki lecą. Jedziemy. Daję radę. A mały buldożer. Może potem będę większe, ciekawe. Jakiś żwir, czy co to jest? tysiąc trzysta dolarów prawie mam. Ciekawe, czy to jakiś sklep jest, czy coś. Poczekajcie. No, dobra. Pewnie gdzieś trzeba pojechać do sklepu. Gdzie mam tak więcej tego rozjeżdżać, tylko tutaj kawałek jest. Dobra, jeszcze tam dalej będzie.
Dobra, tamtego już nie trzeba. To nam wystarczy. Uuu, zobaczcie, błoto jakby jakieś tam było. Tam jeszcze tylko butli nie ma nigdzie. Mam nadzieję, że nic nie będzie. Zobaczcie, gąsienice. A tak szybko jedziemy tym. To, dobra, tego weźmiemy. Kolejnego. Poczekaj, was spróbuję wziąć to. Ten żwir znowu, czy mi kasa przyjdzie. Uuu, jest. No to ładnie. Zrobimy to jeszcze. Kasę dostaniemy. Może nie całe, ale w większości tutaj. Dobra. Myślę, że tak starczy. Teraz krzaczki jeszcze kilka. Ja mam równo po nich przejechać, aby to mi zaliczyło. Bo tak to nie chcę zaliczać. Dobra, i jeszcze jeden jest tutaj. I czy to będzie koniec misji? Kontrakt ukończony. Elegancko, zobaczcie, doświadczenie, kolejny bonus. Co się dzieje? Uuu, piła elektryczna. Mogę taksi? Gdzie mamy taksówkę? Dobra, jedziemy. To bliziutko jest. No i znowu nam się wczytuje. Oho, wypaść można tym autem. Sama gra jest dosyć fajna, ale mi się nie podoba ta fizyka jazdy tym samochodem. Właściwie tą terenówką. Mam wrażenie, że ten tył jest jakiś taki ciężki, a przód w ogóle nie chce skręcać zbytnio czasem. Dobra. Interakcja tutaj. U, jakiś klucz posiadamy. U, młot pneumatyczny, jakiś palnik, gwoździarka. U, ładunki wybuchowe. Mieliśmy piłę kupić. Dobra. Kupiliśmy. Dzwoni do nas ktoś.
sześćset metrów mamy jechać. Zanim my tam dojedziemy. O, widzieliście teraz, co to było. A to co to jest? Na sprzedaż. Za ile? cztery tysiące. Nie stać nas niestety, abym chciał to kupić. Ukraść nie możemy. Jakieś Audi tam chyba pojechało. To białe. Tutaj po prawej, nie wiem co tam jest. Też jakiś dziwny ogień taki. Dobra, jedziemy. Dosyć fajny klimat, teren, tutaj wszystko taki górzysty. I w lewo. Tam był jakiś znak po drodze. Nowa miejscowość jakaś. Co to się dymi? Ale z domu się dymi. Właśnie. Taki dym. Zaskoczymy z góry. O, ale polecieliśmy. Wypadek. Jak nas zarzuciło. Dobra, co teraz będzie? No to jest pytanie. Dobra, pręty. A co my kluczem możemy zrobić? Chyba coś naprawić. Dobra. Mamy to wyburzyć, tak? Czy piło? To mamy coś ciąć. Jak ciąć to mamy? Toż tam nam nic nie działa. Mamy to niby ciąć. Aha, dobra, ściankę miałem. Czasem warto czytać, co tam nam piszą. Wskazówki jakie. Uuu, utknąłem. Dobra. Lecimy, tniemy to. Dobra, poszło. Jeszcze z tej strony trochę.
Gdzie tutaj jest? Dobra, piła. Z powrotem. Lecimy. A powoli jakoś idzie z tym. Idzie to, dobra, poszło. Jeszcze tutaj kawałek. Można to wziąć. Dobra, teraz idziemy co? Po nasze auto, się po buldożer cały. Tędy nie wskoczę. A tutaj jeszcze mamy jakieś pręty. Idzie to czy nie? Nie wiem, nie da się tego czy co? Yy, dobra. Co tutaj jest? No wiem, że tam... O, dobra, jest znak. Buldożer. Lecimy. A lecimy na razie na górze. Wyburzymy. Leci. Co ma tak zsuwa dziwnie? Chyba zbyt nisko tutaj opuściłem ten cały pług. Uuu, widzicie? Niszczy nam się ten cały buldożer, troszeczkę uszkodził wtedy. siedemdziesiąt sześć procent mamy go. Zaraz sobie go naprawimy. Tyle, ile się da. Nie wiem, może to tak da się młotkiem? Dach tutaj. Dobra, lecimy z tym. Yy, teraz tak. Nie to, nie to. Dobra, naprawiamy go. Trochę nam się uszkodził przy pracy. Teraz w lewo. Nie na te druty, tylko żeby nie najechać.
Tu jakieś beczki stoją jeszcze sobie. Jedziemy przez środek. Oho. Tutaj troszeczkę jest problem. Ale się udało. Poszło. I teraz co? Jeszcze ostatnią chatkę. No co to tyłem nie da rady? Tak słabo. Nie wiem, co w tych beczkach jeszcze tam w ogóle cokolwiek w nich jest, czy nie. Dobra, poszło. Ukończyliśmy kontrakt. Uuu, bonus tysiąc dwieście. Zobaczcie, nagrody tysiąca bonusu dostaliśmy więcej. Co to za jakiś telefon kolejny mamy? Nowa maszyna. Tu mamy jakieś co? Jakaś mapa. Kontrakty jakieś. Tego nie mamy. Mini ładowarka. A byśmy mogli kupić, już mamy cztery tysiące przecież. Co tam pracowników możemy mieć? Jakieś licencje. O, pojazdy. Tu co, możemy jakieś chyba koła. Nie wiem, wymieniać? Czy co? Aha, jest. Wymień. Uzupełnię jakieś. Czy coś jeszcze mamy? Mamy to. No powiem wam ciekawe, że będziemy mogli te rzeczy wymieniać i tak dalej. Dobra, zrobimy sobie jeszcze to może. Nie, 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 nie chcę usuwać, ale teraz tak. Pojedziemy sobie samochodem. Dobra, jedziemy. No, mam ciekawe radia, dosyć. O, co się stało? Widzieliście to? Wypadek się zrobił. No mało ładowarkę byśmy mogli już kupić. Ale to potem kupimy sobie. Jeszcze zrobimy tą jedną misję może. Choć wiecie co, może to kupię jednak. Hmm, czekajcie, gdzie to było? Mini ładowarka. Jedziemy po nią.
Lecimy. Noc się robi. Albo już nawet jest wyścigi. Jaka mgła się robi, zobaczcie. Stłuczka. No i jesteśmy na miejscu. No dobra, tutaj. Kupujemy. Dobra, kto nas dzwoni? Yy, czy mamy kontrakt? Ciekawe jakieś. Tylko to, no i to. Dobra, ale myślę, że będę się powoli z wami żegnał. Jak wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, napisać, jak wam się podoba gra, no i oczywiście zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Także co, trzymajcie się, do kolejnego, cześć!